Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi drodzy, idziemy w naszych rozważaniach dalej za Chrystusem Królem. Wsłuchujemy się w wieczornych kazaniach, w Jego wypowiedzi dzieci sprzed lat. To już półtorej dekady temu do nas Pan Bóg mówił. Kończę orędzie, gdzie Pan Jezus wyjaśnia, nazwijmy te nasze antynomie między mną a ukochanym księdzem świętej pamięci Tadeuszem Kiersztynem, bo po prostu wyrosłem z niego. To jest mój protoplasta, pradziad, któremu w tej materii tak wiele dzieci zawdzięczam i on z urzędu ma do końca mojego kapłaństwa miejsce w wypominkach rocznych, jakie są na pustelni. Jeśli słyszycie ksiądz Kiersztyn, to pamiętajcie, nasz ojciec. On przecierał te szlaki. Ksiądz Tadeusz uważa, że wprowadzenie wizerunku mojego serca do obrazu wprowadziło zamęt do idei i przysporzyło zwolenników intronizacji mojego serca. Tu zaznaczam, to serce było już w papieskim obrazie z imprimatur. Ja tylko mu sugerowałem, dołóżmy serce, żeby po prostu obejść intronizację serca. A on się tego biedak bał. Nie jest to prawda, że to ten pomysł obrazu sercem, centu tu mamy, że przysporzył zwolenników intronizacji serca. Nie jest to prawda, bo w ten sposób te zwiedzione osoby prędzej przyjmą in, ideę intronizacji mojej osoby. Czyli, moi drodzy, mamy tu wypowiedź nieba. Zwolennicy intronizacji serca są to ludzie zwiedzeni. Jest to kierunek masoński, o czym Pan Bóg powie w innym. Masoneria kościelna wymyśliła ten trik, żeby dzieci to nie było głoszone. Nie jest to prawda, bo w ten sposób te zwiedzone osoby prędzej przyjmą ideę intronizacji mojej osoby, kiedy ich pragnienie intronizacji mojego serca nie będzie zupełnie odrzucone, ale stanie się częścią wielkiej idei intronizacji, jedynej słusznej idei, jaką jest intronizacja mojej osoby. Dzieci musieli mnie uznać za nieposłusznego, bo ja już wtedy miałem to światło, że coś się dzieje nie tak i stanąłem po stronie Chrystusa Króla. No i dzieci sprzeciwiłem się decyzjom kardynała Dziwisza, które były krzywdzące, niewłaściwe, a dziś na spotkaniu udowodniłem słuchaczom, że ksiądz kardynał Dziwisz konsekrował kościoły bez kamieni ołtarzowych. Ja mu to powiedziałem, jak mnie zaatakował, to widzę, suspendowane, nie słuchasz. Ja mówię, ale ksiądz kardynał jest ekskomunikowany. Zgodnie z nauczeniem Soboru Konstantynopolitańskiego Biskup, konsekrując kościół, musi w ołtarzu umieścić kamień węgielny z relikwiami męczenników. Jeśli tego nie robi, na podstawie prawa kościelnego jest ekskomunikowany, ekskomunikowany, pozbawiony godności, czyli biskupstwa, czyli mu zabierają urząd i zabierają mu beneficjum. Jest goły i wesoły i trzeba biskupa wysłać do mamusi, jak mnie wysłali. Jeśli ktoś jest ekskomunikowany na podstawie prawa kościoła, więc jego dokumenty są, dzieci, nieważne. No proste jak. Szukamy dialogu historii, wam to wyjaśniam więc. Oni dobrze wiedzieli, skoro są wprowadzeni w system sześć sześć sześć, że trzeba to zablokować. Przychodzi, guziczek się naciska. I takich specjalistów mają poukrywanych w szeregach kapłanów, na stolicach biskupich, siedzą cicho dwadzieścia lat, nawet są pobożni, nacisną guziczek, teraz jest twoje wystąpienie i blokujesz to. No i działa. No nie? No bo się boi o skórę, no bo służy dwom panom. Intronizacja ta, czyli mojej osoby, jednak uwzględnia również wyniesienie mojego prawa serca, jakim jest miłosierdzie. Dlatego proszę was, piszcie intencje na te nasze modlitwy comiesięczne. W ostatnią niedzielę miesiąca teraz będzie. No dzieci, bo król przychodzi. A jak król przychodzi i obejmuje władzę, co robi? Sypie darami. Pamiętam, jak Gomułka przejął władzę, wszyscy w Polsce wrzeszczeli amnestia. Kupę więźniów wypuścił. Więc dziś się cieszyłem, że tak bogato w piątek prosicie króla o łaski, tak oczywiście, tak prosto, tak z serca. Bo przychodzący król też okaże swoje serce i ten element się nazywa miłosierdzie. Chrystus Król nie jest królem bez serca, to król miłosierny i sprawiedliwy. Ja nikogo nie potępiam, ale tłumaczę, ostrzegam i nawołuję. Czy wy czyńcie podobnie? Czekam na pojednanie, a dokona się ono z moją łaską. Za życia tego nie było. Po śmierci przylecieli do mnie z orędziem świętej pamięci księdza Tadeusza Szczyjca, że przeprasza mnie za te wszystkie słowa, jakie w książkach pisał o moim dziele, o pani Agnieszce i et cetera. Dzieci, nastąpiło pojednanie.
Za brzegu, ale byli świadkowie, byli tu gońcy. Mówię, dzieci, no, przyjmuję, ale to już jest kompot po obiedzie, bo no, niespotykana forma pojednania. Dusza przychodzi za brzegu, no i mówi swoje. Do dzieci trzeba mu przebaczyć wszystko, żadnego gniewu, bo inaczej dusza będzie siedziała tam długo. Jeśli my się tu gniewamy na zmarłego, to my blokujemy łaski dzieci. To są dranie skończone. Potrzebuję, abyście patrzyli na siebie moimi oczyma, a więc szukając tego, co was łączy, a nie tego, co was dzieli. Będę wam błogosławił i sam połączę moich zwolenników, zatem nie martwcie się. Chcę usposobnić wasze serca do miłości i pojednania, a kiedy będziecie gotowi, ja zacznę działać tak, jak chcę. Błogosławię was, moi synowie. Jeszcze podejdę na pięć minut z kolejnego orędzia. Przypominam, głoszę kazania z tej oto książeczki Kontemplacja Jezusa Chrystusa Króla. Do roku dwa tysiące szesnastego są tu zebrane wszystkie orędzia na temat Króla. Później gdzieś coś się pojawi, ale to już te pierwsze siedem lat to było takie natężenie o swojej godności. Bo teraz, dzieci, jesteśmy już na wypełnieniu. Król nadchodzi. Jest coraz bliżej Rzeczypospolitej. Nikt nie jest w stanie powstrzymać działania Boga. Demonarz wyje, bo wie, co Bóg uruchamia. On już jest na ziemi Bogu polskiej posłuszny. Chcę, aby intronizacja była znana na całym świecie. Aby nikt nie mógł powiedzieć, że nie wiedział, czego pragnę. Jest to rok dwa tysiące dzieci jedenasty. My dopiero zaczynamy, jeszcze nie zaczynamy pielgrzymek. Bo w lipcu tego roku przyjdzie na mnie, jak się nie ekskomunikat, tylko suspensat. Ten pan, który mi organizował pielgrzymki na wykrot, co jeździ, nie, do Międzygorie, my na lipiec mamy przygotowanych pięć autobusów.
Powiedział, nie będę jeździł, bo jest ze mną, bo jestem skazańcem. Więc stąd się pojawiło wtedy biuro Kraktours, pani Małgosia. Gdyby nie ona wzięła tego krzyża, to by Bóg jej tak nie błogosławił. I pojechaliśmy pięcioma autobusami. On odciągnął ten, który złamał słowo honoru, bo mi kazano go sądzić, zapłaciłby trzysta tysięcy kary. Nie. Jest to brat mojego bliskiego, nie będę go sądził. Jak jest umowa, biuro musi wykonać, rozumiecie? Ale Pan Bóg go tak doświadczył, że był z tym pół autobusu, tak wydynił pod brdo, że miał nogę złamaną, znosili go. Także Pan Bóg ma sposoby mówienia. I od tego czasu realizuje się nad nami, ja dopiero teraz to wykryłem, bo to się inaczej patrzy. Chcę, aby intronizacja była znana na całym świecie. Aby nikt nie mógł powiedzieć, że nie wiedział, czego pragnę. To są dziesiątki milionów zdjęć, jakie nam ludzie robili. Bo po Medjugorje Pan Bóg daje wytyczne. Chcę, abyście jeździli. Jeździliśmy cztery, pięć razy do roku. Teraz ostatnie dwa lata jeździmy trzy razy rocznie. piętnaście lat razy trzy to jest dzieci czterdzieści pięć pielgrzymek. Razy cztery sześćdziesiąt, bo czasami było pięć razy. Około sześćdziesięciu rajdów. Byliśmy poza Afryką na każdym kontynencie. Miliony zdjęć, miliony rozdanych obrazków. W kilku językach rozdawane dzieci, nowenny, et cetera, et cetera, et cetera. Rozdanych miliony obrazków Matki Bożej i setki tysięcy, znaczy medalików Matki Bożej bitych tu u nas, to kilkanaście ton aluminium tu przeszło przez młotki naszych maszyn. To było to, na co nas Pan Bóg prowadził. Nawet nas widziała Bruksela. Przed tym Parlamentem Europejskim dzieci odprawiali my mszę świętą. Jak my szli, ogłosili alarm wszystkich sił. Zdążyli wpaść przed drzwi.
I nie wpuścili nas, bo byli zaszokowani, bo nas było około stu, z chorągwiami. Ale dowódcą był Włoch. Nie musiał być katolikiem, ustąpił. My mu powiedzieli, że nie wejdziemy, my tu chcemy mszę odprawić u was. Te kazali przed drzwiami. Dali nam czas. Nieprawdopodobne, kapujecie? Ani nie było policji, nikt nam nie pilnował. My szybko, bo mieliśmy wtedy walizki składane, pyk, pyk, pyk. No i dzieci. Odprawiliśmy nawet przed parlamentem mszę świętą. A później chodziliśmy po dziedzińcach tych urzędów europejskich, po placach. Oni okna otwierali wszyscy i patrzyli na nas jak na wróble. Chcę, aby idea intronizacji była znana na całym świecie. Aby nikt nie mógł mi powiedzieć, że nie wiedział, czego czynię. Niemieckie gazety katolickie umieściły wzmiankę o mojej suspensie. Pan Bóg umie to robić, nie? Jest perfekcyjny dzieci w działaniu. Żydzi mi też nie powiedzą, że nie wiedzą o intronizacji, bo kilkuset ich na lotnisku w Amsterdamie szło do samolotu. My tak na takim skrzydle odnodze portalu znaleźli wnękę. No dzieci, my tam walizki mieli i mszę odprawiali. Drugim razem Holendrzy nas tak pilnowali, <laughs> jak nas poznali. Te i my mamy tam mszę świętą, ja w ornacie, wszystko. A Żydzi idą wokoło, bo tu było przejście, idą z boku nas widzą, tak wszystkie. I to szli ci ortodoksi, czopki, pejsy, wszystko na czarne, długie płaszcze. I dzieci to ponad dwustu szło, chłopy, same chłopy. Szły z boku, i pój- a ja miał tu ołtarz, więc szli przede mną. A ja się cały czas modlił, my śpiewali. Dzieci zobaczyli nas wszyscy. W Austrii dzieci przyszłali dwa pełne wozy policji. Ja na własne oczy widziałem, kiedy przed Peterkirche na Graben, przed pomnikiem Trójcy, przynajmniej taki zarąbiasty pomnik, powiedziałem stop, wystarczy. Rano w poniedziałek, to było w sobotę, po naszej manifestacji w parlamencie był głos i poinformowano, że było jakieś zjawisko, że przyjechali dzi- dziwni Polacy i zbierają tutaj milion aniołów dla Benedykta. Powiedziano, wysłaliśmy policję interwencyjną, ale dowódca stwierdził, że jest cisza, no to pojechali. Ja ich widziałem, drzwi pootwierane, chłopy takie pouzbrajane, myślę, kajadą, nie? Oni na nas jechali.
W Wiedniu Bóg tak zadziałał, że my wysiadamy z autobusów, a tam przylatuje rycerz. Proszę księdza, na ta główna, nie wiem jak się nazywa, ulica Wiednia, tam jest taki kościółek i dziś tam jest manifestacja, manifestacja z Matką Bożą. Ja się pytam, ile ludzi będzie? Kilka. Jak to kilka? I będzie nas, będzie ich prowadził policjant. Te, oni zaczekali dziesięć minut i dzieci my tą całą główną ulicą. Nie, to nie jest Graben. Kärntnerstrasse. O, jest. Dzieci myśli. Diabły się tak darły, bo tam były różne pajace, znaczy nie pajace, tylko dziwni ludzie poubierani, wyzywały, rozumiecie? A myśli i śpiewali z chorągwiami, z krzyżami, dwóch austriackich policjantów w białej copce, dzieci. To się w głowie nie mieści, co robił Bóg. Pojechaliśmy na papieża do Berlina, bo Bóg kazał pięćset ludzi, dziesięć autobusów. I wszyscy jadą. Ale nie mieliśmy wtedy kopitu, że gdzie. Więc wziąłem mapę, ring Berlina, podałem numer stacji, godzina piętnasta, wszystkie, tam zbiórka, ćwiczymy się. Te dzieci, pięć minut trwało zjazd wszystkich autobusów, oni byli na, w różnym, z różnych stron jechali. To jest pięć minut, pięćset ludzi, my na parkingu ćwiczymy. Olimpika stadion, doszliśmy tam, policja na nas patrzy, w Polsce wrzeszczą, żeby nie jechać do papieża, żeby do zamachy, no zamachy, jak nas Bóg zaprasza, to jak Bóg go machnie, to będzie miał zamach. My poszli z innej strony, bo my nie wiedzieli, gdzie wejście. No pech chce, że tam jechał autobus naszych biskupów i Opolski się tak przejął nami, że postanowił się zająć tym ruchem, bo widział ta, takie antypapieskie napisy w Rzymie i takie Kindeboe opowiadał. Później beczał do kardynała Dziwisza, że bo ja powiedziałem, pisz, ogłosiłem protest do prokuratorów, że omawia nas dzieci. I zaczął się kurii do, telefony do kurii do Opola. Kilkaset telefonów. Wieczór telefon. Jak nie utniesz tych telefonów, to koniec dialogu. No to ja mówię, no utnę, no bo jak coś boicie się, czy trzęsiecie się. To tam nam niemieccy policjanci dawali bilety, no bo, bo wiedzieli, że wejście z innej strony. No to my znowu dwa kilometry grzejemy, dzieci, pusta ulica, wlatujemy, już się ma zacząć msza święta, a telewizja niemiecka puszcza wiadom- wiadomość, że jeszcze przybywają spóźnieni i pokazują nas idących po ulicy, czego my nie wiemy. Całe Niemcy o tym wiedzą, że my są spóźnieni.
Mógłbym tu godzinami mówić, jak to Bóg wszystko dzieci ustawiał. Bo wypowiedział słowa. Chcę, aby idea intronizacji była znana na całym świecie. Aby nikt nie mógł mi powiedzieć, że nie wiedział, czego pragnę. Jak myślicie, czy w Japonii nas nie wiedzą, że, że jak, jakiś przyjął głupek i chce intronizacji? My w płaszczach wysiadamy z, z metra. Dzieci, tam Japończycy tak gonią, że jakbyś nie... To, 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 bo my idziemy normalnie, nie? Oni, i my wychodzimy z tych chyba piąte podziemie na takie większe metro pod ziemią. W sekundzie stu policjantów wokół nas. Otoczyli nas karabinami. <laughs> I dzieci, już całe Tokio wie, że są czerwieni, nie? Stu policjantów. Skąd wylecieli? Dzieci, my nie wiemy. No, wylecieli w sekundzie. W Paryżu. My w płaszczach. Champs, nie, Champs-Élysées, taka ulica tam jest. To my ledwo wychodzimy, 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 wychodzimy z tego tunelu, a u góry ryb policja. Błagają, zabiją was, zabiją was Araby i tak dalej. Ale my mieli taką Marysię, parę krzyk, krzykliwych rycerek, tak na, po francusku skoczyli na tych policjantów, że oni zgłupieli. No to ja mówię, jak tak jest, to weźmy nasz Champs-Élysées. Tłumy ludzi, to na, idzie kilkunastu po szerokości. To nie, że idzie, to tam jest, gdzie. Wszystko tak na noż, to miliony. W pewnym momencie do mnie przylatuje dwóch facetów w skórach, tacy. Coś mi mówią. A to się wołam tą rozdartą najbardziej, to na wiecie, jak krzyknie, no, tak, tak, baba, bo ono takie są potrzebne koguty kobiety, rozumiecie? No nas znowu, i oni się przedstawią, my tajna policja, wyjdźcie stąd, co wy tu robicie, nie? Bo oni się nie mieli cynku, że tamci nas już sprawdzali. Dzieci, tak się to wszystko kręci. Jak my pojechali na Sacré-Cœur, to nas już uroczyście wywoziła policja, bośmy tak naszumieli w Paryżu, <laughs> że nas od góry powiedzieli stop, że nas prowadzili do autobusów. Dowiedziałem się, że trzeciego maja w Rzymie jest największy koncert technodemonów przy katedrze Jana na Lateranie. Kościoły pozamykane wszystko, bo wszystko obsrane, ulice, trzeba zobacz. I tłumy. No i dzieci, ja mówię, pani Małgosiu, to ustawiamy tak wyjazd, żeby my weszli w ten tłum.
Dzieci, co się działo? Bo tam tajniaków masę. Przegroda, tam się jeden, jeden się drze, jakiś nie wolno, nie wolno, no ale my idziemy tędy, a on nie może przejść, bo tłumy. No i my w ten tłum weszli, w płaszczach, z krzyżem, a tam jest czysty, taki mason, wiem, muzyka, to wszystko wrzeszczy. No ale w końcu nas wyłapywali w tym tłumie, wyprowadzili na skraj, no ale nie mamy jednego. Zgubił się, bo we dwójkę zostali, dostali powera, bo chcieli nawrócić jakiegoś tam innego, o są w płaszczach, więc zaś policja szukają, gdzie jest w płaszczu jeden, znaleźli ich. Dzieci, jak ich nas do, wyprowadzili z tego tłumu w końcu, to pytali się, gdzie mamy kolejny punkt. Cztery autobusy, prowadziło kilkanaście wozów policyjnych, wszystko jechało na kogucie przez cały Rzym. Dzieci, nikt my nie stanęli. Takiej eskorty jeszcze nie miałem. To trzeba widzieć, przeżyć. Wszystkie ronda wielkie zablokowane, wszędzie stała policja, żeby nas, żeby nas wywieźć z Rzymu. Tam, gdzie my chcieli, rozumiecie? To Bóg wszystko precyzyjnie prowadził. Nie chcę przedłużać, bo skończę. Więc tylko wam zaznaczyłem. Pan dopiero zaczyna mówić. Chcę, aby idea intronizacji była znana na całym świecie, aby nikt nie mógł powiedzieć, że nie wiedział, czego pragnę. Kiedy to wybuchnie nad całym światem, pamiętajcie, będzie wiele ciekawych reportaży w różnych telewizjach i w różnych miejscach z tego, co my robili przez piętnaście lat, jeżdżąc po całym świecie i walcząc o Boga. Amen.